I tak naprawdę, drodzy Państwo, chciałem powiedzieć jedną rzecz, że pięć lat temu, jak, rozpoczyna, jak rozpoczynałem swoją przygodę z, z koszykówką, tak naprawdę rozpoczynaliśmy, przepraszam, panie wiceprezesie, rozpoczynaliśmy tą przygodę pięć lat temu, rzuciliśmy sobie jako cel awans do Ekstraklasy.
Rozpoczynaliśmy, można powiedzieć.
No, wtedy to jakoś tak sceptycznie wszyscy podchodzili do tego, patrzyli na nas tak naprawdę z niedowierzaniem. No, stało się faktem, osiągnęliśmy dany cel, dany sukces, z czego jestem niezmiernie zadowolony. Jesteśmy zadowoleni. Cały czas mówię tutaj w imieniu swoim i wiceprezesa. I drodzy Państwo, w tym momencie właśnie, jak już osiągnęliśmy cel, który sobie wyznaczyliśmy, mamy przed sobą kolejny cel na kolejne pięć lat. Mogę śmiało powiedzieć, że w ciągu pięciu lat chcemy właśnie, aby tutaj w Ostrowie Wielkopolskim powstała bardzo efektowna hala, która jest tutaj za, za moimi plecami. Mam nadzieję, że ten cel, który również sobie teraz postawiliśmy jako, jako powiedzmy, jako, jako, jako cel, mam nadzieję, że go zrealizujemy i, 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 i to będzie, to będzie jakby również wiarygodne, jak tak samo ten, ten cel, który postawiliśmy sobie pięć lat temu, awans do Ekstraklasy. Natomiast poproszę tutaj architekta, który jest głównym, głównym twórcą jakby tego, głównym twórcą tego, tegoże zamieszania, jeżeli, jeżeli mogę tak to nazwać, oczywiście pozytywnego zamieszania. Także panie Mariuszu, oddaję głos i proszę o kilka słów.
Chciałem tylko sprostować, że jestem, nie jestem architektem, jestem właścicielem pracowni architektonicznej Walczak Group. Koncepcję <laughs> wykonał główny projektant, czyli Dobromir Marek, architekt. I koncepcja zakłada modernizację hali i rozbudowę o trybunę. I założenia są takie, żeby hala spełniała warunki, żeby mogły tu różne dyscypliny w tej hali grać, czyli zrobiliśmy ją wielofunkcyjną. Koncepcja zakłada roz, rozbudowę w kierunku północnym, czyli w kierunku stadionu. Zrobiliśmy tam trybunę żelbetową, która będzie się unosiła nad bieżnią. Pozostałe dwie trybuny, które są w tej chwili, zostaną rozebrane. Boisko zostanie obrócone o dziewięćdziesiąt stopni i trybuny od strony Spomaszu i od strony, od strony południowej będą teleskopowe, czyli zwijane ze względu na to, żeby mogły, żeby mogły odbywać się mecze piłki ręcznej. Te, te, te dyscypliny potrzebują po prostu więcej miejsca i te linie są, boiska są zdecydowanie większe niż do koszykówki.
Docelowo ilu będzie mogło oglądać mecze koszykówki, piłki ręcznej?
Docelowo koncepcja zakłada, że mecze koszykówki będzie mogło, mogło oglądać około dwóch tysięcy kibiców. Wiadomo, że przy piłce ręcznej tych kibiców będzie mniej, bo nie będziemy już mieli tej trybuny teleskopowej od strony południowej oraz ta trybuna od strony Spomaszu będzie, będzie po prostu pie-, pierwszych pięć czy sześć rzędów będzie musiała być zsunięta.
Ten projekt jest bardzo, bardzo no, nowatorski, bardzo ładny, wszystkim się podoba. Ale tu właśnie też podałem takie pytanie, czy to jest trudne i duże wyzwanie, bo jeżeli się na to patrzy, no to widać, że to, jak to będzie wyglądało, te etapy i czy to jest do wykonania. No na pewno jest do wykonania, dzisiaj jest wszystko do wykonania.
Znaczy koncepcja była omówiona już z konstruktorem, czyli konstruktor jak gdyby przeliczył wstępnie, zało-, założył, że można rozbudować tą halę, czyli możemy iść w kierunku boiska. Koncepcja zakłada również to, co, to, co jest wrysowane, że to jest realne do, do, do zrobienia i jest do zrealizowania.
A jaki czas przy takim ewentualnie rozbudowie?
I Pan jeszcze wspomina, przepraszam, że to będzie jakoś modułowo ym, robione, tak? Bo to...
Znaczy modułowe są trybuny, tak? Trybuny od strony południowej, od strony Spomaszu są, e, są modułowe, e, tylko po to, że możemy wtedy mieć boisko do piłki ręcznej lub e, nawet jak będą jakieś eventy robione, to możemy je całkowicie zsunąć do ścian i mamy wtedy powierzchnię około tysiąca metrów kwadratowych, gdzie można ją wykorzystać e, na różne e, imprezy.
Ja mam dwa, dwa pytania, już jedno chyba padło. Kwestia, ile czasu mniej więcej może zająć cała, cała przebudowa i druga kwestia, no bo tutaj jakby hala będzie też objętościowo większa, czy nie ma problemów z terenami, na których ewentualnie ta hala by była, a jeżeli są, to, no to jak ten problem będzie rozwiązany? Czy jest jakieś wyjście awaryjne w przypadku, gdyby, gdyby nie było możliwości po prostu wejścia na któryś teren?
Znaczy teren, nad którym mają być, ma być rozbudową trybuny, jest własnością miasta. Wystąpiliśmy w tej chwili o decyzję o warunkach zabudowy, czyli dostaniemy wtedy taką lub taką decyzję o warunkach zabudowy i zagospodarowania terenu i, i wtedy będzie można działać. Tak naprawdę stroną będzie miasto również w tym, tak? Bo właścicielem e, obiektu, który ma być modernizowany, jest spółka B M Slam, ale teren, powiedzmy od, tak jak trybuny się, te, te nowe żelbetowe, to, to jest własnością miasta. Można to wystąpić o decyzję o warunkach zabudowy, czyli wystąpiła spółka B M Slam. E, I oczywiście miasto będzie stroną, czyli miasto będzie uczestniczyło jakby w tym postępowaniu.
Ale miasto czy klub sportowy? Bo wiadomo, że to jest do użytkowania użytkownikiem tego.
Jeżeli użytkowni-, użytkownikiem jest Klub Sportowy Stal, to również on będzie stroną w tym postępowaniu.
Czyli Klub Sportowy Stal też musi wydać pozwolenie na...
Znaczy to Klub Sportowy Stal nie wydaje pozwolenia, tylko jest stroną, tak?
Tylko wystarczy zaopiniować to pozytywnie.
Czyli oczywiście, znaczy będzie informowany na każdym etapie postępowania Klub Sportowy Stal i, i Gmina Miasto Ostrów.
Ale nie istnieje jakby ryzyko, że Klub Sportowy Stal może zablokować rozbudowę hali.
A tego to ja nie wiem, to, to już proszę pytać.
Wie pan, ryzyko zawsze istnieje, tak? To tylko, wie pan, jakieś roszczenia, powiedzmy, klubu, klubu sportowego Stal tak naprawdę utrudniać każdy możecie, tylko teraz pytanie, na ile skuteczne będą te wszystkie utrudnienia, tak? No, widzieliśmy, że utrudnienia ze strony, ze strony niektórych, niektórych ludzi były tutaj również w walce, powiedzmy, o bój o ekstraklasę, o zdobycie licencji. No i no, można powiedzieć, że te, te, te wszystkie, te wszystkie, powiedzmy, walki, te wszystkie utrudnienia były nieskuteczne, także to wszystko zależy, w zależności od skuteczności, powiedzmy, tych wszystkich jakichś, powiedzmy, e, utrudnień, tak? Także tu oczywiście Klub Sportowy Stal może utrudniać, może wnosić, aczkolwiek mam nadzieję i głęboko w to wierzę, że Klub Sportowy Stal będzie kierował się przede wszystkim dobrem koszykówki i rozwojem koszykówki w Ostrowie Wielkopolskim. To jest jakby najważniejsze.
To co musi się stać po kolei, żeby ta hala w jak najszybszym tempie powstała?
To, co zrobiliśmy, to jest koncepcja, tak? Czyli koncepcja tylko założenia programowe, że wszystkie sporty, które są w Ostrowie, powiedzmy, będą mogły korzystać z tej hali. I możliwość tej rozbudowy, tak? Czyli to jest, koncepcja jest uzgodniona z, z konstruktorem, który jak gdyby zrobił wstępną koncepcję rozbudowy o, o te trybuny. Jest to możliwe. W tej chwili, tak jak już wspomniałem, złożyliśmy decyzję o warunkach zabudowy i możemy się wziąć za wykonanie projektu. Żeby złożyć, zrobić, wykonać projekt budowlany, potrzebujemy na to około trzech miesięcy. Po wykonaniu projektu składamy projekt do pozwolenia na budowę, no i ter, ter, termin uzyskania pozwolenia na budowę jest urzędowy sześćdziesiąt pięć dni, tak? No i wtedy można wbijać łopatę. Oczywiście ten termin to jest podany maksymalny sześćdziesiąt pięć dni na wydanie pozwolenia na budowę.
A czas ewentualnie e, samej rozbudowy?
To tak jak tutaj Paweł wspomniał, to są założenia powiedzmy na pięć lat. Można to zrobić, jakieś etapy możemy tutaj przewidzieć, tak? Ale wtedy wiadomo, że, ten, że jakby jeżeli to będziemy etapowali, to nie będziemy mieli możliwości, żeby, te, żeby to boisko było do piłki ręcznej, tylko możemy to zrobić do koszykówki, jeżeli będą etapy.
Czyli ja bym tu chciał dodać jedną rzecz. To, co powiedziałem, że jest to etap jakby rozłożony, ta inwestycja jest rozłożona, docelowa inwestycja, o której mówimy, którą Państwo widzieli wizualizację, jest ona rozłożona na pięć lat tak naprawdę. Aczkolwiek jeżeli chodzi o samą grę, powiedzmy, w następnym sezonie, bo to jest bardzo ważne, Również w tym momencie, tak jak tutaj powiedział pan Mariusz, od stycznia czy od lutego, tak naj, najpóźniej zaczniemy remont danej, danej naszej hali w celu przystosowania do gry w koszykówkę w Ekstraklasie. Wszystko według przepisów P L K i poproszę, żeby pan Mariusz opowiedział tutaj ewentualnie o tym pierwszym etapie, który ma jakby mm, pozwolić nam, abyśmy już we wrześniu następnego roku, w październiku następnego roku zagrali tutaj u nas na Kusocińskiego.
Ten pierwszy etap obejmowałby wyburzenie tak zwanej starej trybuny i wyburzenie również czterech pierwszych rzędów nowej trybuny. Mówimy stara, nowa, tak, czyli stara, stara, która była tylko, tylko jedna strona i ta nowa, która jest w tej chwili po, po lewej stronie wchodząc na halę. I wtedy boisko też obracamy o dziewięćdziesiąt stopni i zostaje nam powiedzmy ta nowa trybuna, tylko część z niej. I od strony Spomaszu zakładamy już e, trybuny teleskopowe.
Docelowe.
Docel, do, docelowe te, które mają być, tak? Czyli już tutaj od tej starej części jedziemy w tamtym kierunku, w kierunku, w kierunku boiska. E, to, co ma być.
Ile wówczas będzie wtedy mogło oglądać kibiców? Ten taki, czy tej, czy,
Na pewno nie spełnimy wtedy wymogów, które są dwa tysiące miejsc, bo no, nie ma takiej możliwości, tak?
ale tysiąc? Półtora?
Będzie około tysiąca miejsc wtedy.
A jaki jest,
Ale boisko będzie powiedzmy wtedy już takie, które wy, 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 wymiary spełnia P L K.
Wymiarowy.
a jaki jest całkowity koszt rozbudowy?
Całkowity koszt, całkowity koszt, całkowity koszt rozbudowy, szacunkowa wartość rozbudowy już, w, mówię w całości, jako jak powiedzmy już docelowo, ten etap już docelowy, wynosi cztery miliony osiemset.
Szacowany.
Jest to kwota całkowita, która, która, która zamknie nam jakby budżet, budżet ca-, całej, całej inwestycji. Tym, tym samym chciałbym jakby zdementować jakieś pogłoski, że nie wiem, tutaj ta, ta inwestycja ma wynieść, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści milionów, bo to są, to są rzeczy, yy, no, no, żeby nie powiedzieć faktycznie kosmiczne. Także to jest, mamy, mamy już kosztorys w tym, w tym momencie od firmy, która tak naprawdę ma się zająć tą, tą rozbudową. Czyli tak jak powiedziałem, powtórzę jeszcze raz, cztery miliony osiemset, cały koszt inwestycji danej, którą chcemy przeprowadzić.
Panie Mariuszu, panie Pawle, panie Mariuszu, pan budował tą halę, rozbudowywał wcześniej, budował i...
Ja byłem asystentem tylko, tak.
A, no ale to no, uczestniczył pan. Teraz czujecie panowie, że przechodzicie do takiej, no bo pan tutaj jest jakby kontynuatorem tego, co się gdzieś działo, a wy czujecie tą taką, może nieodpowiedzialność, ale że przechodzicie do jakby poniekąd też do historii tego miasta, bo no, to miasto za taką halą, którą wielofunkcyjną, która będzie mogła pomieścić, nie wiem, ponad dwa tysiące kibiców, no już czeka, Rysiu, od ilu lat my czekamy? Ponad dwudziestu, nie? No ty trochę dłużej. Ja od dwudziestu ponad, nie?
Panie Mariuszu, czuje pan coś, takie, takie, takie ciśnienie teraz? Bo widzę, że pan troszeczkę teraz lewa rumieńców.
To żadnego, pewnie żadnego ciśnienia tutaj nie ma, także panie redaktorze, czy, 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 czy tak jak pan powiedział, no wpisujemy się tutaj, powiedzmy, już wpisaliśmy się tutaj w historię tego klubu, tego, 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 tego miasta, tworząc tą ekstraklasę, tak?
Nie wiem, czy nie.
Mam nadzieję, że również, również poprzez tutaj stworzenie tych warunków w naszej hali ekstraklasowych również gdzieś, gdzieś, gdzieś jakby się wpiszemy, aczkolwiek to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest tutaj rozwój koszykówki w Ostrowie i to, to, to jest naszym głównym celem.
A ja mam takie pytanie, czy spółka liczy przy rozbudowie na wsparcie ze strony na przykład miasta i czy taka możliwość w ogóle istnieje?
W tym momencie nie rozmawialiśmy jeszcze z miastem odnośnie, odnośnie jakiejkolwiek tutaj pomocy ze, ze strony miasta, aczkolwiek przedstawiliśmy, przedstawiliśmy, przedstawiliśmy pani prezydent yy, wizualizację, projekt, był tam również pan radnym, koncepcję, przepraszam, dokładnie, koncepcję.
Koncepcję, koncepcję, koncepcję.
Był tam również pan Topolan, który, który, który mm, interesował się tą sprawą ze, ze względu na jakby boisko sportowe do piłki, do piłki mm, nożnej, żeby ewentualnie nie, nie zachwiać jakby tych wszystkich przepisów, które, które są potrzebne jakby do, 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 do funkcjonowania tego boiska właśnie w tej w piłce nożnej. Także również pozytywnie zaopiniował jakby ten, yy, tą wizualizację i oczywiście z radnymi będziemy chcieli się spotkać w miesiącu październiku bądź w listopadzie przy najbliższej okazji i przedstawić ewentualnie dany projekt, no i ewentualnie porozmawiać o, o jakimś wsparciu na, na rozbudowę, na rozbudowę tejże hali. Na ten moment nie było żadnych rozmów odnośnie tutaj wsparcia miasta danej inwestycji.